Dobry wieczór. Witam Was serdecznie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj rozpocznę od trzech fragmentów Pisma Świętego. Pierwszy z listu do Hebrajczyków, rozdział trzynasty i wersety pierwszy i drugi. Miłość braterska niechaj trwa. Gościnności nie zapominajcie, przez nią bowiem niektórzy, nie wiedząc o tym, aniołów gościli. Drugi fragment pochodzi z pierwszego listu świętego Piotra, rozdział czwarty i wersety od siódmego do dziesiątego. Lecz przybliżył się koniec wszystkiego. Bądźcie więc roztropni i trzeźwi, abyście mogli się modlić. Nade wszystko miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Okazujcie gościnność jedni drugim bez szemrania. Usługujcie drugim tym darem łaski, jaki każdy otrzymał, jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej. I trzeci fragment znajdziemy w liście świętego Pawła do Rzymian, rozdział drugi i wersety od dziewiątego do szesnastego. Miłość niech będzie nieobłudna. Brzydźcie się złem, trzymajcie się dobrego. Miłością braterską jedni drugich miłujcie, wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku. W gorliwości nie ustawając, płomienni duchem Panu służcie, w nadziei radośni, w ucisku cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Wspierajcie świętych w potrzebach, okazujcie gościnność. Błogosławcie tych, którzy was prześladują, błogosławcie, a nie przeklinajcie. Weselcie się z wesel- weselącymi się, płaczcie z płaczącymi. Bądźcie wobec siebie jednakowo usposobieni. Nie bądźcie wyniośli, lecz się do niskich skłaniajcie. Nie uważajcie siebie samych za mądrych. Wspólnym mianownikiem tych trzech fragmentów jest gościnność. Dzisiaj chciałbym powiedzieć na temat gościnności, bardzo zapomniane już w tak współczesnym świecie, tak bardzo zagonionym świecie, gdzie każdemu brakuje czasu. W tych fragmentach, kiedy Biblia nas zachęca do tego, aby być gościnnym, właściwie wszystkie fragmenty były poprzedzone miłością albo wezwaniem do, do miłości, do okazywania miłości. No bo nie możemy ugościć kogokolwiek, nawet tą rodzinę, nawet osób, które lubimy, kiedy właśnie nie ma w nas miłości, kiedy nie chcemy okazywać tej miłości. I właśnie przez to, że kogoś lubimy, darzymy go jakimś rodzajem miłości. Tych, których zazwyczaj nie lubimy, nie zapraszamy. Dlaczego? No bo ich nie lubimy. Nie ma właściwie żadnej miłości naszej do, do nich. Natomiast kiedy mówimy, że jesteśmy osobami wierzącymi, to oczywiście w nas powinna być miłość Boża, ta miłość agapi, ta miłość, która nie oczekuje nic w zamian, ta, która daje i nie spodziewa się, że coś dostanie. Czy mamy taką miłość? Jak w ogóle wygląda sprawa gościnności? Jak już wspominałem, Wielu z nas pracuje, ciężko pracuje, długo pracuje. Też takie mamy czasy, że te zmiany zazwyczaj już nie są ośmiogodzinne, tak jak kiedyś i pięciodniowy tydzień pracy, ale bardzo często zmiany są dwunasto- albo nawet piętnastogodzinne. Tak dużo jest pracy, z tą pracą też się nie wyrabiamy. I nawet kiedy mamy zmianę ośmiogodzinną, zostajemy po godzinach albo bierzemy tą pracę do domu. Jesteśmy zmęczeni. Nie możemy się wyrobić z pracą, a co dopiero mówić o gościach, a przecież jeszcze w międzyczasie jest jeszcze nasza własna rodzina, której musimy poświęcić czas. Ale jak rozmawiam z wieloma osobami, wspominamy sobie, powiedzmy, nasze stare, dziecinne czasy, to właśnie wspominamy tam, że kiedyś to było tak, nie było tych telefonów, jedni do drugich przychodzili. Bez zapowiedzi, nikt nie wysyłał wiadomości, nikt nie dzwonił, nikt się nie umawiał. Po prostu przychodziło się do czyjegoś domu, a tam witano po prostu każdego tak, jak potrafili, tym, czym mieli. I spędzaliśmy ze sobą czas. Zdarzało się oczywiście tak, że no, ktoś przychodził bardzo często w te gości i już mieliśmy tą osobę, osoby dość. Ale zazwyczaj były to szczęśliwe chwile, kiedy mogliśmy właśnie pobyć z innymi osobami, porozmawiać. Dzieci się pobawiły, dorośli porozmawiali, wypiliśmy kawę, wypiliśmy herbatę, zjedliśmy no, czasami ciasto, czasami nawet wspólnie jakiś posiłek. Czym chata bogata? No bo właśnie, takie było powiedzenie, funkcjonowało, że gość w dom, Bóg w dom. Polacy, którzy szczycą się właśnie, że była szlachta, szlachci, szlachcice zawsze chcieli ugościć. Było drugie powiedzenie, pokaż się, zastaw się, a postaw się. I zawsze dbaliśmy o to, aby ugościć innych, bo właśnie gdzieś tam z tyłu głowy było, no gość w dom to i Bóg w dom. Jak to dzisiaj wygląda? Czy my tak chętnie gościmy? Bardzo często jest tak, że ktoś do nas przyjdzie, chociaż chyba już coraz rzadziej rzeczywiście, żeby nawet ktoś przyszedł niezapowiedziany. A jakby ktoś przyszedł, to jesteśmy oburzeni. No jak to? No trzeba było zadzwonić, trzeba było chociaż wysłać tego es em es-a, dać znać, no to byśmy się przygotowali. A tak to my jesteśmy zabiegani. No wiesz, no tutaj muszę iść, tu się z czymś nie wyrabiam i tak naprawdę, no chcielibyśmy kogoś zaprosić, a z drugiej strony sobie myślimy, no idźżeż człowieku, nie przeszkadzaj mi, może kiedyś tam się e, umówimy. Nieraz miałem taką sytuację, że ktoś był u mnie, no i oczywiście na, na, na wychodne, no to tak, następnym raz może u nas, znowu, znowu musimy się spotkać. Ja wtedy mówię, no okej, no to spotkajmy się może tam w następnym miesiącu i podaję datę konkretną. Bardzo często słyszę odpowiedź, a wiesz, ja już nie wiem, co ja będę tam robił w, za miesiąc, to może bliżej, jak będzie tej daty, to się umówimy. No jak nie wiesz, co będziesz robił? No właśnie się umawiamy i będziemy się spotykać. Każdy ma ten kalendarz, może to zapisać. Więc dzisiaj mamy problem nawet z tym, aby umówić się na to spotkanie. Jakoś stronimy od spotykania się razem, bycia w tej społeczności. Zawsze jest coś, zawsze jesteśmy zmęczeni, zawsze praca, praca, inne rzeczy. I znowu spotkamy się już tacy zmęczeni gdzieś na mieście i będziemy wspominać, ach, jak to kiedyś było fajnie. Przychodziło się, niewiele miało, tam ktoś ogórki kiszone postawił na stole, a ten miał herbatę. No oczywiście, jak to w polskiej yy, tradycji, kulturze zdarzyło się, że i, i był alkohol na tej, yy, na tym stole, ale nie chodzi o to, że ktoś spożywa ten alkohol, czy też nie. Po prostu była społeczność, była relacja i oczywiście no, zdarzyło się, że, że ktoś wypił za dużo tego alkoholu, ale przede wszystkim chodzi mi o to, że spotykaliśmy się. Rzeczywiście myśleliśmy, że gość w dom, Bóg w dom. Byliśmy mili i otwarci dla siebie. Dlaczego? Nawet kiedy nie znaliśmy takich osób za, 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 za dobrze, kiedy nawet to jakaś sąsiadka przychodziła, to była w nas swego rodzaju miłość. Nie zawsze Boża miłość, ale była jednak miłość. Jak, jakoś podchodziliśmy do drugiego człowieka inaczej. Dzisiaj niestety nawet wśród ludzi wierzących bardzo rzadko dochodzi do spotkań. Zorganizować u kogoś grupę domową, no to tylko na chwilę, żeby ktoś przyszedł, no i powiedzmy godzina, dwie, no i potem już idźcie sobie, bo, no, bo dzieci do spania, my musimy jeszcze tam posprzątać, przygotować i tak dalej. I zawsze, zawsze jest coś, coś problematycznego. Dzisiaj to wyrażenie gość w dom, Bóg w dom zastąpiliśmy innym e, słowem, po prostu e, witaj. Chciałem się tutaj podzielić taką śmieszną e, historią. Kiedy w latach dziewięćdziesiątych wchodziły tak zwane sitcomy, takie seriale, gdzie tam e, są sceny i jak jest coś śmiesznego, to słychać też śmiech, powiedzmy, widowni w tle. Był taki polski serial, nie pamiętam jak się nazywał. W każdym bądź razie do szkoły miała przyjechać jakaś delegacja, jakaś grupa odwiedzająca z Anglii czy z Ameryki. No i dyrektor szkoły chciał, aby pani od angielskiego oczywiście tłumaczyła. Robili próbę generalną i pan dyrektor zaczynał właśnie: gość w dom, Bóg w dom. No i teraz pani od angielskiego miała to przetłumaczyć. Myśli, myśli i po pewnym czasie mówi welcome. Welcome po angielsku znaczy no witajcie po prostu, witajcie. I dzisiaj to, ten e, To powiedzenie gość w dom, Bóg w dom właśnie skróciliśmy do takiego welcome, a właściwie nawet nie welcome. Już nie witajcie, już nie przeszkadzajcie, no umówimy się kiedyś. A może po prostu najlepiej wyślijcie zdjęcia na Facebooku przez Messengera, no i tak się będziemy kontaktować. Biblia wyraźnie zachęca nas do tego, abyśmy okazywali gościnność. W pierwszym fragmencie z listu do Hebrajczyków wzywa nas do tego, abyśmy okazywali gościnność, bo nawet nie wiemy, że aniołów możemy gościć. Oczywiście jest to nawiązanie do historii z pierwszej księgi Mojżeszowej, kiedy to do Abrahama przychodzą trzej goście, dwóch aniołów i Pan Jezus. On wtedy tego nie wiedział, ale tacy goście mogą do nas przyjść. Ktoś powie, no co, to takie rzeczy się już dzisiaj nie zdarzają. Czyżby? Czy my w ogóle wierzymy w to, co jest napisane w Biblii? Te mądrości ludowe też nie są wzięte od ludzi. One są właśnie wzięte z Biblii. Gość w dom, Bóg w dom. Biblia, jak przeczytałem tylko w trzech fragmentach, zachęca nas do gościnności, abyśmy innych gościli. Ale to wszystko musi być poprzedzone miłością. Musi być w nas miłość do tych ludzi, żebyśmy mogli ich przyjąć. I tak, oczywiście, może się tak zdarzyć, że z miłością przyjmiemy ludzi, a niestety po tych gościach, po tej wizycie nasz dom będzie jakby przeszła tam bomba, a nie gościa. I takich gości miałem. I rzeczywiście nie jest to nic miłego. Ale czy właśnie mamy się tylko zamykać, bo mają przyjść i wszystko ma być tak, jak my chcemy, a oni nas nie zaproszą? No właśnie, czy my mamy zapraszać tylko i wyłącznie dlatego, że potem pójdziemy z rewizytą i oczywiście ta rewizyta musi być na tym samym poziomie, co myśmy zaprezentowali, a może inna. Znowu tutaj chcę się podzielić taką historią. Miałem sąsiadów, którzy, z którymi bardzo często spotykaliśmy się, którzy też zapraszali innych ludzi i ludzie do nich bardzo lubili przychodzić. Zwykli, prości ludzie, ale jak się do nich przyszło, zawsze, zawsze było coś wyłożone na stół. Herbata, kawa, kanapki. No akurat ci ludzie wędzili, piekli chleb, zawsze czymś się podzielili. No też nie, nie, nie ukrywam, że niejednokrotnie był jakiś alkohol postawiony, ale nie po to, żeby się upijać. Jednak ze szczerości chcieli poczęstować tym, co mieli. No i ludzie do nich lubili przychodzić, tylko w drugą stronę, żeby on, oni byli do kogoś zapraszani, No już tak nie bardzo było. Nieraz rozmawiałem z tym sąsiadem i tak e, mówiliśmy właśnie, no przecież to nie o to chodzi. Nas akurat może stać na to, aby ugościć kogoś kiełbasą, chlebem, czy nawet e, tym alkoholem. Natomiast e, nikt z nas nigdy nie oczekiwał, że, że, że my tam pójdziemy nie wiadomo na jaką biesiadę. Po prostu przyjść, porozmawiać. I zawsze ten sąsiad chciał, aby przyjść, po prostu porozmawiać, wypić herbatę, wypić wodę, a jak nie ma nic do picia, nie ma nic do jedzenia, to po prostu żebyśmy posiedzieli i porozmawiali, spędzili po prostu czas. Więc na szczęście są jeszcze ludzie, którzy wiedzą, że gość w dom, Bóg w dom. I serdecznie zachęcam, przestańmy tylko spotykać się na tych Facebookach, o ile to można nazwać spotkaniem. Zacznijmy naprawdę okazywać sobie miłość i, i zapraszać siebie, spędzać ze sobą czas. To jest nam naprawdę potrzebne. A przy okazji, bo wiem, że będą słuchać, pozdrawiam serdecznie Łukasza i Magdę. Zostańcie z Panem Bogiem.